W drugim kwartale tego roku obserwujemy wyraźne odbicie na rynku kredytów hipotecznych. Sprzedano ich ponad jedenaście miliardów. Pamiętajmy, że drugi kwartał to był okres, kiedy wciąż rynek oczekiwał na program rządowy kredytu dwuprocentowego tak zwanego. On ruszył w lipcu tego roku. Alior Bank był jednym z banków, które jako pierwszy, pierwsze przystąpiły do tego programu. I od lipca, począwszy od lipca, jak i w sierpniu obserwujemy olbrzymie zainteresowanie tym kredytem. W sierpniu było ponad czterdzieści tysięcy wniosków. Pamiętajmy, że takie liczby już obserwowaliśmy w przeszłości, w rekordowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale w tym roku do tego programu na początku przystąpiły zaledwie trzy banki, więc te czterdzieści tysięcy wniosków rozłożyło się na trzech tak naprawdę uczestników rynku. Ma to bardzo duży wpływ na też czas rozpatrywania tych wniosków, ponieważ no, trzy banki muszą tak naprawdę obsłużyć to, co obsługiwał praktycznie cały sektor w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ożywienie w dużej mierze wynika z programu rządowego. Biuro Informacji Kredytowej szacuje, że jest to ponad sześćdziesiąt procent wszystkich wniosków, jakie dzisiaj składają klienci w bankach. Zatem z tej cyfry, którą przed chwilą Pani podałem, około czterdziestu tysięcy wniosków, jeśli oszacujemy, że nawet sześćdziesiąt procent z nich to kredyt, który wiąże się z programem rządowym na dwa procent, to jest to już pokaźna, bardzo pokaźna liczba. Alior Bank, jak wspominałem, przystąpił do tego programu w pierwszych dniach lipca. I to, co nas wyróżnia dzisiaj na tle rynku, to oferta, jaką kierujemy do klientów, którzy udadzą się do naszych oddziałów. Oferujemy im bon na cztery tysiące złotych, który mogą wydać na wyposażenie zakupionego mieszkania. Bon ten proponujemy klientom w partnerstwie z naszymi kontrahentami, którzy oferują finansowanie w zakresie Consumer Finance. Są to takie sieci choćby jak Euro A G D, Media Expert, czy Komfort, Agata Meble, czy Vorwerk, który sprzedaje Thermomixy. Jeśli spojrzymy na ilość wniosków, jakie napływają, to wydaje się, że te prognozy są bardzo obiecujące, bo skoro mamy czterdzieści tysięcy wniosków złożonych w sierpniu i ta liczba wydaje się cały czas rosnąć, zważywszy też na zmiany, jakie zaszły w podatku P C C, ponieważ dla przypomnienia od pierwszego września klient, który zakupuje pierwsze mieszkanie, nie płaci tego podatku. Dużo klientów po prostu oczekiwało na tą zmianę legislacyjną i wstrzymywało się ze złożeniem wniosku. W tym momencie myślę, że po prostu to zainteresowanie będzie w dalszym ciągu kontynuowane w najbliższych miesiącach i myślę, że ten program można uznać już w tej chwili za dość udany, zważywszy na jego zainteresowanie na rynku.